Cześć, witam. Ale wprawdzie jest lato, ale chandra nie wybiera. Może nas dopaść o każdej porze, w każdej porze roku i każdego dnia. Ja, kiedy mam chandrę, oglądam seriale B B C, czyli angielskiej stacji nadawców radiowych i telewizyjnych, która powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Oglądam te seriale, ponieważ cenię je za następujące cechy. Przede wszystkim za wspaniałe aktorstwo. W tych serialach B B C każda rola, nawet epizod jest wspaniale obsadzona i zagrana. Wprawdzie Anglicy śmieją się, że stajnia aktorów B B C jest niewielka, ponieważ w każdym serialu grają te same osoby, ale mnie to nie przeszkadza. Cenię po drugie za realizm, za wspaniałe odtworzenie epoki, czasu, w których rozgrywa się akcja danego serialu. I po trzecie, cenię za wierność autorom. Nie kombinują, nie zmieniają, po prostu są wierni tekstowi. Oczywiście seriale B B C są różne. Ja dzisiaj będę mówiła tylko o tych, które dla nas, książkoholików, a zwłaszcza książkoholiczek, są najwspanialsze. Są to seriale oparte na literaturze przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Numer jeden u mnie to jest serial pod tytułem Duma i Uprzedzenie, oczywiście Jane Austen. Było wiele ekranizacji tej powieści, ale ja najbardziej cenię ten serial z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, to jest osiem godzin oglądania. Serial, w którym, w którym Colin Firth gra pana Darcy'ego, a jego Darcy to jest sto procent Darcy'ego w Darcy. I Jennifer Ehle, y, gra Elizabeth Bennet. Y, Cenię tę aktorkę za to, że ona jest, nie jest może śliczna, ale jest to kobieta o wspaniałym charakterze i naprawdę godna, godny przeciwnik czy godny dyskutant dla pana Darcy'a, więc Duma i Uprzedzenie. Drugi serial Elizabeth Gaskell i Panie z Cranford. Dwuczęściowy serial, dwie serie, jedenaście godzin oglądania. Cenię ten serial nie tylko za wierność autorce, ale przede wszystkim za wspaniałe kreacje. Jeżeli powiem, że rolę jednej z pań właśnie bohaterek gra Judi Dench, no to już nie muszę niczego więcej dodawać. Cudowny, cudowny serial, zda się z dwa tysiące jedenastego roku. No i niedawno odkryłam autorkę, przepraszam, ale muszę nałożyć okulary, żeby wam przeczytać jej nazwisko. To jest Flora Thompson. Żyła na przełomie osiemnastego, przepraszam, dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Zmarła w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym. I B B C zekranizowało jej powieść z Lark Rise do Candleford. To są dwie serie, na razie w Polsce wydane. Z La-, z Lark Rise do Candleford. To są dwie serie na razie w Polsce wydane, dziesięć godzin oglądania, każdy odcinek ma pięćdziesiąt minut. Bohaterką jest, em, Lark Rise to jest wiocha. To jest wieś, w której nic się nie zmienia. A Candleford to jest miasteczko leżące niedaleko tej wioski, ale miasteczko mające ambicje nazywać się miastem nowoczesnym. I nasza bohaterka, która nazywa się Lara, Laura Timmins, otrzymuje posadę na poczcie. No a posada na poczcie jest wspaniała, ponieważ wszystko na poczcie się wie, wszystkie informacje, wszystkie plotki na pocztę docierają. Zaczynają się też jej no, romansowe przygody. Naprawdę super film. Nie wiem, czy jakaś książka, jakaś książka Flory Thompson została przetłumaczona na język polski. Jeżeli wy wiecie, to dajcie znać. I teraz y, y, odstępstwo od reguły. Anglicy bowiem kręcą nie tylko y, filmy, seriale oparte na własnej literaturze. Tutaj mamy przykład literatury francuskiej. Emile Zola i jego książka Wszystko dla pań. Ale B B C napisało, że jest to serial oparty na tej książce, ponieważ akcja została do, przeniesiona do e, Wielkiej Brytanii, a dom handlowy nazywa się Paradise, czyli raj. E, I mamy tutaj główną bohaterkę, która robi karierę w tym domu towarowym, sprzedawczynię. Naprawdę warto zobaczyć, co Anglicy zrobili z francuską powieścią Emila Zoli. Ile tu godzin wyświetlania? osiem godzin oglądania, więc naprawdę chandra musi każdemu wtedy minąć. A teraz film, który nie jest serialem, ale chyba jest moim ulubionym filmem. Trwa półtorej godziny. Film nazywa się Czarowny Kwiecień. Został, yy, został wyreżyserowa-, wyreżyserowany przez Mike'a Newella, tego od yy, Czterech wesel i pogrzebu. Ten film był kandydatem do Oscara, zdobył Złote Globy, a jest, została zekranizowana książka pisarki, która nazywała się Elizabeth von Arnim. Żyła na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, zmarła w czasie wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku i akcja tej książki, Zaczarowany Kwiecień, rozgrywa się w dwudziestoleciu międzywojennym. Oto trzy bohaterki, trzy kobiety, młode kobiety oraz jedna stara dama należąca do starej Anglii uciekają z deszczowego Londynu na południe Włoch. Tam wynajmują zameczek pełen glicynii i leżący nad wspaniałym morzem. Dlaczego uciekają z Londynu? Każda ucieka przed czymś innym. Każda ma jakieś wewnętrzne problemy i te problemy tam chce rozwiązać, chce znaleźć na nie odpowiedź. Polly Walker, Natasha Richardson, grają właśnie w tym czarownym kwietniu czy zaczarowanym kwietniu. Autorka Elizabeth von Arnim ma też coś wspólnego z Polską. Otóż chyba w dwa tysiące czternastym roku albo czwartym, sprawdzę moje notatki, został, e, odsłonięty w dwa tysiące czwartym. Zaraz jeszcze raz. W dwa tysiące piętnastym roku został odsłonięty w wielkopolskim miasteczku Buk pomnik poświęcony tej autorce. Dlaczego? Ponieważ ona tam mieszkała przez kilka lat w Polsce właśnie, w majątku swojego męża, barona von Arnim, mieszkała, zachwycała się ogrodem i właśnie tam powstała jej pierwsza książka, Elizabeth i ogród. Napisała więcej, jeszcze inne książki. Jeżeli wiecie, czy zostały przetłumaczone na język polski, to dajcie znać, bo ja tej książki nie czytałam, obejrzałam film i jestem nim zauroczona. I chyba ten film oglądam, kiedy mam największą chandrę i kiedy chcę, że tak powiem, odzyskać równowagę. E, oglądam jej, tu jeszcze taka ciekawostka, na takim starym odtwarzaczu do płyt wideo, ale on jest bardzo poręczny, bo mogę go ze sobą, e, wszędzie zabrać i nikomu nie przeszkadza moje oglądanie, e, wideo, jeżeli niektórzy w tym czasie chcą oglądać mecz albo żużel. A więc, e, to są moje ulubione seriali kostru-, seriale kostiumowe B B C. Napiszcie, czy też macie swoich ulubieńców, czy oglądacie takie seriale, co sądzicie o filmach produkowanych przez B B C. Dziękuję, do zobaczenia.